Nie jesteś sam. Twój anioł stróż jest bliżej, niż sobie wyobrażasz. Dobry aniele, którego Bóg powierzył mi od pierwszej chwili, usłysz teraz moje wołanie. Otwórz moje duchowe uszy, abym zrozumiał Twój ukryty głos. Naucz mnie mówić do Ciebie ze szczerością i prawdziwą wiarą. Przyjmij moje niepokoje i przedstaw je Panu. Oświetl moje ścieżki i wzmocnij moje zmęczone serce. Strzeż moich decyzji i chroń mój umysł przed wszelkim zamętem. Bądź moim wiernym przyjacielem, moim stałym opiekunem i moim pewnym przewodnikiem. Usuń z mojego życia wszelką ciemność, która próbuje mnie otoczyć. Święty Aniele, natchnij mnie, abym we wszystkim szukał woli Bożej. Pomóż mi żyć z większą odwagą i mniejszym strachem. Podtrzymuj moją duszę w dniach bólu i niepewności. Okryj mnie swoim światłem i odnów moje siły. Niech Twoja obecność będzie moim bezpiecznym schronieniem. Obym nauczył się, jak Ojciec Pio, iść z Tobą każdego dnia. Jeśli ta modlitwa przemówiła do Twojego serca, podziel się nią i napisz: przyjmuję.